Dzień dobry kochani, witamy się w kolejnym dniu. Dzisiaj może pingwinki. Tutaj Wam jeszcze wczoraj nie pokazałam, jak przyszła Madzia, tak jak obiecała, tak przyniosła mi kalendarze adwentowe z Irving. Ten jest dla Nikoli. E, mój drugi już tutaj wisi. Tu już go sobie powiesiłam, jeszcze nie tknięty. I przyniosła mi wczoraj taką pastę paprykową. Mówiła, że bardzo dobra. Tylko w sumie nie wiem, do czego ja mam jej użyć. Muszę się jej zapytać, do czego ona to używała. Wiem, że się kiedyś o nią pytałam, ale nie pamiętam, o co chodziło. No to kawusia. Jest i nasza youtuberka. I rozpoczynamy dzień. Dziewiętnasty dzień Vlogmas, ale ten czas leci. Jeszcze pięć dni do świąt. Dzień dobry kochani. Właśnie Nikola dorwała się do kalendarza adwentowego Irving i testuje pierwszą herbatkę. Dobrze, że wzięłam dwa. Ja wiedziałam, żeby wziąć dwa. Więc wit poziomka z wanilią do testów.
Poziomka z wanilią.
E, zaczynamy e, pomalutku. Mamy dziewiątą trzydzieści, otwieranie kalendarzy. E, czekam, zaraz mają być Państwo do mieszkania, czy zaraz między dziesiątą a dwunastą, więc poczekamy. Mieszkanie jest już posprzątane, ogarnięte. E, mąż po śledziku czuje się fenomenalnie, więc e, bardzo elegancko wrócił. Wszystko przeszło zgodnie z planem. Idzie Azji youtuberka moja, tak? Przynosi, przynosi mi swoją zabawkę. No masz. Nie, nie całuj mnie. Bierz sobie. No masz, weź sobie, bo ja chcę ponagrywać. Możesz sobie to zabrać? Wpadło ci do miski z wodą. No ja to mam cela.
Nie, wpadło i wypadło.
Wpadło i wypadło. Dobra, rozpoczynamy otwieranie kalendarzy. Najpierw przesuwamy winnego wczoraj, który mi przesunął na osiemnastkę, nie znalazłam. Ale mamy dzisiaj dziewiętnasty dzień Vlogmasu. Więc mo- mąż już swoje pootwierał. E, no to otwieramy najpierw paczuszkę od męża, która już była wczoraj. Ma mi dzisiaj przynieść kleje na gorąco, więc prawdopodobnie dzisiaj będę robiła ten świecznik. E, jeżeli chodzi o mm, <laughs> Azji, Jeżeli chodzi o likierki, to wczoraj z Madzią wypiłyśmy likierek cały ten z Tofifi, ale skosztowałyśmy również jeszcze nieschłodzonego likierku, więc był dość rzadki, tego pierniczkowego i Madzia stwierdziła, że bardzo dobry. A Tofifi nabrał mocy. Także tak. Dobra, otwieramy kalendarz. Odpięłam, odpięłam. Otwieramy kalendarz. Azji, kadr mi zasłaniasz. Ja wiem, że ty byś chciała. Fajnie. Ja ci zapakuję w przyszłym roku te zabawki twoje. Codziennie ci będę w pudełko chowała jedną zabawkę. Co ty na to? Będziesz codziennie otwierała swój kalendarz z tą samą zabawką. Otwieramy kalendarz. Więc dzisiaj będziemy również przyozdabiać po południu w końcu mieszkanie. Co my tutaj mamy? Uuu, mamy kolejne, kolejną postać mamy. Przepiękna. I kolejne łosie. Jestem ciekawa, ile tego jeszcze jest. Dzisiaj chyba powiem mężowi, żeby już mi oddał wszystko, co ma. Bo jak ja stworzę yy, to, co chcę stworzyć, jak on mi codziennie coś dorzuca. No już jak to dzisiaj zrobię, to już więcej tego doklejać nie będę. To nic. Dzisiaj będzie rozmowa. I co my tu mamy? Magnez od nowa? Żel pod prysznic magnezowy regeneruje ciało po ciężkim dniu, skutecznie myje i nawilża skórę, relaksuje oraz odświeża. Naturalne źródło magnezu od nowa. Pierwszy raz widzę coś takiego na oczy. I powiem szczerze, zastosowanie. Mm, magnezowy żel pod prysznic należy stosować w trakcie kąpieli. Nikola się bawi z Azji, fajnie robi Azji, ale wam nie pokażę, bo Nikola nie będzie chciała. W trakcie kąpieli lub po ciężkim dniu lub w intensywnym wysiłku psychofizycznym aktywne substancje myjące zapewniają czyś...
Nie mogę się odwrócić.
Co? Zapewniają czystość i miły zapach. No właśnie, zobaczymy, co to za zapach. Ale ładne. Pokażę wam coś. Patrzcie. Chyba Azji się zorientowała. Zaraz się wścieknie i zacznie szczekać. <laughs> Ona nie skacze tak nachalnie. Ona jest taka bardzo e, opanowana w takich zabawach. Ona robi tak, żeby komuś nie zrobić krzywdy. Idzie już, zdobyłaś swoją zdobycz, tak? Super, dobry pies. Dzisiaj była bardzo szczęśliwa, jak wyszła na dworek, bo e, było dzisiaj mnóstwo jej przyjaciół na dworze. A myśmy dzisiaj później wstali i byłam pewna, że już nikogo nie spotkamy. Więc e, pierwsza rzecz z kalendarza, bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Żeli pod prysznic nigdy za wiele. Azji, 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 odejdź. Odejdź, kochanie. E, ok. Otwieramy teraz kalendarz z Douglasa, gdzie my mamy numer dziewiętnaście. Mamy tutaj. A gdzie go się otwiera? Tu mamy coś. O, będzie coś dużego. Tu mamy. Nie, tu mamy, tu mamy. Okej. Ma, o, coś dużego dzisiaj jest. Maseczka. Maseczka na usta. Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. To już się Nikola cieszy. Już widzę jej minę. Maseczka na usta i to jest pewnie jakaś nawilżająca. Ja takich maseczek nie stosuję, nie widzę po nich. Znaczy nie, nie, nie mam takiej potrzeby, bo ja nie używam pomadek, więc ust nie mam przesuszonych i nie widzę po nich jakiegoś tam efektu. Okej, nic tu nie mogę znaleźć, jest tak nadziubdziane takim druczkiem, że kochanie, kochanie, idź się połóż. Pobiegałaś na dworze, dostałaś wołowinę. Ja to się śmieję, bo Azji w ogóle w Wigilię się urodziła, więc teraz będzie miała roczek za kilka dni. I tak się śmiałam, że on wie, wszyscy będą jeść ryby, na mięso się będą przyglądać, a Azji dostanie tort z wołowiny. Kupię jej ligawę i będzie pies jadł wołowiny kilogram na e, swoje urodziny. Tak? Będziesz jadła dużo mięska? Zrobimy torcik. Także tak, maseczka idzie do Nikoli, bo ja maseczek do ust nie potrzebuję, nie używam. I otwieramy ostatni kalendarz, przedostatni, bo jeszcze są herbatki od Kasi. Gdzie my mamy dziewiętnastkę? O, dzisiaj jest jakiś kremik, żel. Co by to nie było, jest to ciężkie. Opakowanie jak krem do rąk, jak żel jakiś do twarzy. Czerwone. Eveline, S O S. Genialny krem do rąk. Już go miałam, zużyłam go w zeszłym roku. Fenomenalna bariera przy, ym, na chłodne dni. Moim zdaniem na zimę jest to jeden z najlepszych kremów, jakie miałam. Jeżeli ręce są przemarznięte, przesuszone, spierzchnięte, genialnie ten krem sobie radzi. Lepiej niż jakikolwiek olejek czy cokolwiek do odbudowy. Także zobaczcie, co ona zrobiła. Nie chcesz się ze mną bawić, to sobie łapę położyła, o, i leży.
Widzicie, co ona wyprawia? Tak się dzisiaj pcha do mnie, nie wiem, o co chodzi. Co to dzisiaj za dzień jest taki. Muszę was postawić jedną ręką niewygodnie. Także bardzo fajnie, bardzo dziękuję. Chociaż kremów już mam teraz w tym momencie mega dużo, bo przecież jeszcze miały, miałam z The Body Shop, ani razu jeszcze ich nie użyłam. Cały czas wykańczam ten Make Me Bio. Po kolei lecę systematycznie. Skończyłam z otwieraniem wszystkich produktów na raz, więc tego również nie otwieram. Chociaż on tu jest i tak otwarty chyba. Ale to już wiem, co to jest za krem, bo już ten krem miałam. Jest bardzo fajny, bardzo, bardzo, bardzo polecam. Fenomenalny produkt. No i co? I bierzemy jeszcze herbatkę. Herbatka dziewiętnastka na górze, na dole. Tu jest na górze. No i oczywiście herbatka Irving. Dzisiaj herbatka Irving. O, stąd nie widzę, co to jest. A tutaj co mamy? Nie mam bladego pojęcia, co to jest. Coś takiego. Więc później będziemy pić herbatę. My dzisiaj idziemy również na pogrzeb, więc myślę, że po pogrzebie coś rozgrzewającego mi się przyda. Także nie wiem, jak ja w południe będę funkcjonowała, jeżeli chodzi o dalsze nagrywanie. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Dobra, to widzimy się później. Zobaczymy, co nam jeszcze dzisiaj dzień przyniesie, ale dzisiaj mam zamiar dekorować, robić stroik i dekorować e, mieszkanie. Także do zobaczenia. Widzimy się później. No i hej kochani, już się do Was odzywam z tej strony. Przechodzimy już w tym momencie tylko do dekoracji mieszkania. E, wyciągam już wszystko z kartonów. E, także i na tym będziemy kończyć vloga. Więcej będzie w tym momencie pokazywania. Dzisiaj taki dzień e, ponury, sentymentalny, więc ja e, już dzisiaj się więcej nic odzywać nie będę. Dostaniecie vloga prawdopodobnie troszeczkę wcześniej. Nagrywam tylko jeszcze, jak dekoruję mieszkanie. Jutro prawdopodobnie będzie denko, bo my jedziemy do Lublina na praktycznie prawie cały dzień. W poniedziałek zrobimy haul z Lidla, będą ogromne zakupy do ciast, do świąt. No i we wtorek zaczynamy gotowanie. Także mam nadzieję, że taki rozkład Wam się podoba. A że dzisiaj już nic nie będzie, czasami też tak bywa. Będzie jeszcze tylko dekorowanie, więc przechodzimy. Wyciągamy z tego wielkiego pudła po kolei rzeczy. Muszę też powyciągać baterie. Tego jest naprawdę sporo. Ja już nawet nie pamiętam, co my tutaj mamy, więc zaraz Wam wszystko pięknie pokażę.
O, tutaj mamy taką zawieszkę. Ona wisiała w zeszłym roku tutaj na ścianie. Ale to już Wam może zbliżenia porobię takie, jak już e, wszystko powyciągam. A tu co mamy? Skarpetkę mamy. A, w tym dostaliśmy wino w zeszłym roku od mojego brata ciotecznego i od bratowej. Tak, tutaj mamy taki świecący. Wszystko Wam pokażę, to idzie na parapety. Ok, na razie tego nie wyciągam dalej. Tu mamy Mikołajka na tea lighty. Tu mamy mały żłóbek. I tutaj mamy stajenkę. I tu mamy pierwszą wielką postać. Coś, co mi się tak strasznie w zeszłym roku podobało. Zrobiłam sobie kawę. Muszę to wszystko poprzestawiać. I tak. Już idzie Azji ciekawska. Co tam Azji? Zobacz, Azji, mamy przyjaciela. Zaraz zobaczymy, jak Azji zareaguje. Zobaczcie, tutaj mamy przyjaciela, a tu mamy Azji. Azji, zobacz, co to? Co to, kochanie? Hmm? Myślisz, że to przyjaciel czy wróg? Czyżbyś obszczekała? Tak, tam Nikola jest w nowych skarpetkach z reniferem. No i co, podejdziesz? Chodź, przywitaj się z przyjacielem. Zobacz, jaki fajny.
Chyba przyjaciółmi to wy nie zostaniecie. Co ty myślisz? To jest Renek. A ty, Azji? No chodź do przyjaciela, zobacz jaki on fajny. Pancia go lubi, dobry przyjaciel. Dobry przyjaciel. Zobacz jaki ma uśmiech i oczy ładne. Pancia lubi takiego przyjaciela. A ty? Nie polubicie się? A może on stać na meblach? No i co, jednak ci się podoba? Fajne?
Chyba nie.
Chyba nie. Gdzie idziesz? Idziesz szukać reszty przyjaciół? Czego ty za mną chodzisz? Aha, pod stół. Dla bezpieczeństwa. No pancia krzesła pozasuwała, nie ma jak wejść. No nie masz się gdzie schować, no. Możesz wejść pod choinkę, chociaż to chyba bardziej ryzykowne. Ty? Przyjaciel. Ty? Przyjaciel. A jak ci się Azji Święty Mikołaj podoba? Chcesz go niżej? Masz, proszę. Azji. Azji. Czego uciekasz? Nie uciekaj, chodź. O, super! Ślicznie, powąchaj, tak. On tu z nami teraz będzie mieszkał dobry miesiąc. Musisz się z nim jakoś zaprzyjaźnić. Idź, to Święty Mikołaj, on smaczki daje. Ty chyba będziesz miała traumę.
Po tych świętach.
No i ja, kochani, już przyszłam się z wami pożegnać. Skończyłam ozdabiać pokój. E, powiem szczerze, że tak dużo jest tych bibelotów, że niektórych musiałam, nie mogłam wystawić. Musiałam część rzeczy też poprzestawiać. Strasznie ciemno tu jest. E, ale może wam po kolei pokażę, jak to wszystko wygląda. E, przejdziemy sobie teraz tutaj najpierw, o matko, na tą stronę. I tutaj mamy poustawiane. Tu mamy naszą panienkę z okienka, świeczka świąteczna w środku.
To bardzo ładnie wygląda, ale to Wam zaraz pokażę te wszystkie świecidełka, jak to będzie wyglądało wieczorem. Tu oczywiście wszystko, co było w kalendarzu. Mojemu mężowi o te ozdoby się strasznie podobają, tak samo jak i mnie. One po prostu genialnie wyglądają w każdym pomieszczeniu. No i tutaj mamy kolejne. Tak sobie zrobiłam. E, tutaj to jest szyszka z Chochołowa, z Doliny Chochołowskiej. Tutaj wstawiłam dwa reniferki i wszystko na podstawce, którą dostałam od męża. I tak w sam raz akurat przy naszym zdjęciu z Nadmorskiego Oka, pierwsza rodzinna wyprawa w góry. Następnie przechodzimy, mamy naszego Mikołaja, u którego się również świeci świeczuszka, tea light. A tak będą wyglądały bombki, które zrobię, tylko czekam, aż mi mąż przyniesie klej, bo to muszę przykleić na klej do drewna. I tak będzie wyglądała pierwsza bombka, a tak druga bombka zawieszka. Tak to sobie wymyśliłam. Tylko muszę poczekać, aż mi mąż z garażu przyniesie. Jest tata z dzieckiem i mama z dzieckiem. Tutaj nasza cała błyszcząca rodzinka oraz Jezusek. O, tak, już ciemno, beznadziejne światło. Jak kalendarze znikną, to będzie to wyglądało zdecydowanie inaczej, bo już tutaj się zrobi bardziej przestrzennie. E, jeszcze pięć dni i będzie wszystko wyglądało inaczej. Tutaj mąż obłupał mi od tego reniferka e, wszystko, więc już mogę go spokojnie postawić. No i dziewiętnasty dzień Vlogmasu. Tam jest gwiazda betlejemska. Teraz przechodzimy do mojego punktu, w którym się wszystko dzieje, gdzie obrabiam wszystko, jest laptop. I tutaj mamy zasłonkę powieszoną, na, znaczy zasłonkę, mamy powieszoną zawieszkę, nie zasłonkę, co ja gadam. E, taki renifer. Jest i ciastek od Ani. Tam są pomarańcze ususzone, które jeszcze na choinkę nie, nie wylądowały, bo nie wiem, czy je wywieszę. Tutaj na świątecznym talerzyku mamy e, pierniczki. Mamy Mikołaja. Tam cały słój pierniczków. Już przechodzimy dalej. Tutaj leżą karteczki od Was. Tutaj jest w tej gwieździe są cukiereczki. I tutaj mamy to, co przyniósł mi mąż. Mówiłam Wam, że zrobię z tego coś. Włożyłam e, dwa razy tutaj e, szyszki z Chochołowa. Dodatkowo Mikołaja Delighta, którego dostałam, rodzinka reniferów. I wszystkie te renifery, które mi tutaj zostały, ja chcę tutaj sobie poprzyklejać o tak. I tu będą tak poprzyklejane. Będzie reniferowo. Tylko musi mi mąż przynieść klej. Więc mamy też kartki. Tak się zapowiada nasz kącik. Ja raczej tych delightów nie będę odpalała. Są one ozdobne. Tak samo jak te reniferki.
Na górze mamy pingwinka Mikołaja i świeczka z Zakopanego, również z Delightem, i tam mamy Delighta. I tutaj mamy drugą taką samą dekorację. Przechodzimy dalej. Nasza choinka, tak jak mówiłam, tutaj dekoracje od Ani wiszą. Tu jest jedna, tu jest druga. Mój mąż dzisiaj mówi, ależ ty, mówi, w tym roku pokochałaś bibeloty. I tutaj już nasz parapet prezentuje się tak w całości, a zaraz wszystko pokażę, jak będzie po ciemku. Tutaj ma panienka podświetlaną choineczkę. Tam są piękne wzory. Tutaj też śniegiem sztucznym popryskałam. I nieprzyjaciel Azji. I tak się prezentuje to wszystko. Także jestem ciekawa, jakie jest wasze zdanie. Czy to nie jest tego za dużo? Czy to nie jest zbytni przepych na tym wszystkim? Tu oczywiście pomarańcze, jeszcze kubek z kawą. Dzisiaj już trzecią kawę wypiłam. Więc ja się, kochani, z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia. Mam nadzieję, że jutro szybciutko to denko nagram. Otwarcie kalendarza. Jedziemy w Lublin, więc nie będzie nas cały dzień. Na pewno wieczorem mi się nie będzie chciało nic już nagrywać, bo będę po prostu zmęczona, a mąż mówi, że zjadłby gofry. Dzisiaj z lodziarni przywieźliśmy cały sprzęt, więc może faktycznie jeszcze jutro byśmy gofry zrobili, zobaczymy, ale już na pewno nie będzie mi się chciało nagrywać, bo będę po prostu zmęczona. Ja tak mam z reguły, jak wracam z Lublina, z galerii, jak my się zjeździmy, a jutro jedziemy do kilku galerii, podopinać wszystko, więc yy, na pewno będzie sporo latania i zmęczenia. Więc ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego, spokojnego wieczoru, fajnego poranka, fajnej niedzieli, jeżeli, yy, jeżeli oglądacie mnie rano. Pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o subskrypcjach, jeśli tego jeszcze nie robicie. Każdy ruch na kanale motywuje mnie do dalszego działania, to taki tekst youtuberów. Także jeszcze teraz Wam nagram po ciemku, jak pokój wygląda. A z Wami się żegnam. Do zobaczenia. Pa.